W Ratuszu Miejskim prezydent miasta podpisał porozumienie z władzami Gdyńskiego Towarzystwa Koszykówki. Oznacza to, że w naszym mieście funkcjonować będzie żeńska drużyna rezerw Lotosu Gdynia pod nazwą G T K Wejherowo.
Jeżeli chodzi o tradycje związane z koszykówką, to w Wejherowie są już bardzo długie. Ale to była bardziej tradycja związana z rozwojem koszykówki mężczyzn czy chłopaków. Natomiast teraz próbujemy jeszcze ją poszerzyć o dziewczęta. Jeżeli chodzi o G T K, to jest bardzo znany zespół, bardzo znane stowarzyszenie, które można powiedzieć, że jest liderem w tym zakresie w Polsce. Więc cieszę się, że też będzie działać na terenie miasta Wejherowa, że będzie szkolić potencjalną naszą młodzież, która będzie miała też perspektywę grać w najlepszym zespole.
Gdyńskie Towarzystwo Koszykówki w swoich szeregach skupia młodzież niemal w każdej kategorii wiekowej.
Począwszy od juniorek starszych, a skończywszy na najmłodszych żaczkach i żuczkach. Jest to towarzystwo, które może się pochwalić w swojej jedenastoletniej już historii pięcioma tytułami Mistrzostw Polski i dwoma brązowymi medalami z ubiegłego sezonu, ale oprócz tych złotych medali de facto ważniejszą wartością jest to, że codziennie w zajęciach uczestniczy mniej więcej około dwieście pięćdziesiąt dziewcząt i chłopców, jak i to, że one przeżywają swoją sportową przygodę, którą potem pamiętają przez te wszystkie lata. Część z tych dziewcząt i chłopców najzdolniejszych występuje w kadrach narodowych.
Podczas podpisania umowy z władzami Wejherowa obecne były też utytułowane zawodniczki G T K Monika i Marzena.
U mnie to przede wszystkim było chęć kontynuo- kontynuowania osiągnięć rodzinnych, ponieważ moja mama i tata tak samo trenowali, grali w koszykówkę na wysokim poziomie i myślę, że to przede wszystkim sprawiło, że zafascynował mnie ten sport.
A, no, u mnie zupełnie nie w tym kierunku, po prostu chciałam się w czymś sprawdzić. Jako e, siedmiolatka nie wiem, chciałam, szukałam czegoś, czym się może, mogę zająć. Na początku było to dla mnie zabawą, ale później się przerodziło w taki sport i cel, w który, do którego chcę dążyć.
W ramach porozumienia miasto zapewnia klubowi salę sportową do rozgrywek według terminarza spotkań pierwszej Centralnej Ligi Kobiet. Natomiast G T K zobowiązuje się do stworzenia drużyny w naszym mieście i zgłoszenia jej do rozgrywek oraz zapewnienia warunków do funkcjonowania zespołu. Ponadto logo Wejherowa znajdzie się na koszulkach zawodniczek, w reklamie na hali sportowej oraz na oficjalnej stronie internetowej klubu. Pierwszy mecz już trzeciego października o godzinie siedemnastej w Wejherowskim Zespole Szkół numer jeden. G T K Wejherowo zmierzy się z A Z S Gorzów Wielkopolski.